Siemano ekipa, witam was serdecznie i na początku chciałbym sprostować parę spraw, bo pogrzebałem w loru Cyberpunka i znalazłem naprawdę ciekawą rzecz, którą w poprzednim odcinku po prostu pomyliłem. Oczywiście możemy, jak się okazuje, grać postacią męską i żeńską. Obydwie mają kryptonim V i tutaj mamy żeńską wersję, czyli Valerie. W sumie no nie powiem, czy nie pasuje to do profilu smakowego, chociaż że ja bym widział bardziej Vincenta, który jest tutaj, na tej puszce Oshee w kolaboracji z Cyberpunkiem. Ale mamy tutaj dwie osobne postacie, żeńską i męską. Valerie i Vincenta. No i teraz zajmiemy się tym drugim smakiem, Liczi Jaśmin. Moi drodzy, to jest dopiero niesamowite połączenie smakowe. No, jak jaśmin już znamy z Oshee w kolaboracji z Matą, tak Liczi to jest chyba pierwszy smak od Oshee, jaki wyszedł właśnie o tym smaku. Normalnie wiecie, mamy wiedźmińskie eliksiry o smaku na przykład mango z chili, na przykład kiwi jabłko, truskawka limonka nawet, czy tam truskawka, nie, truskawka limonka. I ta druga seria, ale to wiadomo, to są już takie bardziej basicowe smaki, czyli mojito, klasyczny i tropikalny. A tutaj mamy na przykład guma balonowa, na przykład jaśmin z liczi. To są już dwa takie smaki rzadziej spotykane, takie ekskluzywniejsze. No i jak składowo i wartościowo są lepsze, wydaje mi się, od takich normalnych energy drinków i to nie chodzi o to, że nie mają w sobie ni tauryny, ni kofeiny, ale i ja bym nawet przymykając oko na te kwaśne nuty, jakie były przy tym bubblegum, ja bym chyba jednak preferował to, ale tylko jako taki, wiecie, napój na co dzień. Ale dzisiaj mamy, można powiedzieć, że coś dla mężczyzn, nie wiem. Oshee Energy Boost o smaku liczi i jaśminu i puszka wygląda podobnie, jedynie co się zmienia to postać z przodu. Tu mamy Vincenta. Tak, wszystko jest to samo. Te puchy są naprawdę genialne. Ja będę to powtarzał, jeżeli wyjdzie jeszcze jakiś smak, bo jeżeli wyszły dwie serie Oshee Wiedźmińskie Eliksiry, to tutaj może być jeszcze kontynuacja, wiecie, zielona wersja, niebieska, może coś takiego? Chociaż mamy dwie główne postacie, którymi można grać, żeńską wersję i męską.
To może jeszcze coś się znajdzie, może jakiś główny antagonista, czy coś w tym stylu? Wszystko jest możliwe. Mamy tutaj naprawdę potężną kolaborację, można by z niej wykorzystać 100%. Oshee już pokazało to przy wiedźmińskich eliksirach. Więc co? Przejdźmy do składu. Przejdźmy do wartości odżywczych. Liczi jaśmin. Jaśmin, jeżeli dobrze będzie zrobiony, jak przy przypadku Blue Boosta, to będzie smakować bardzo dobrze, ale tutaj mamy już liczi, które nie wiem, jak będzie się samo w sobie łączyć z jaśminem, z samym smakiem jaśminu, ale może to też być lepsze od jagody, nie wiem. Mam nadzieję, że też nie będzie tego kwaśnego posmaku, jak był przy tym bubblegum tutaj. No, odrzuca, no umówmy się, mnie to odrzuca, gdyby nie było to, gdyby było więcej smaku, może gumy balonowej, ale nie tak do usraga, za przeproszeniem, żeby muliło, ale żeby było bardziej dominujące nad tym kwaśnym posmakiem. To by był kozak. Ale tak, skupmy się na tym. Składniki: woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego, cukier, regulatory kwasowości. Wydaje mi się, że tu jest skład jeden i ten sam, ale warto go przytoczyć. Cytryniany sodu, dwutlenek węgla, aromaty, ekstrakt z guarany, koncentrat soku z czarnej bak. Czy to będzie ten sam kolor? Nie gadaj. Witaminy, standardowa czwórca, niacyna, kwas pantotenowy, witamina B6, B12. Nie wiem, kurczę, liczi z jaśminem, czy może to być ten sam kolor? Jeżeli tak, to okej, w sensie dobra. Wartości odżywcze: 95 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, te magiczne 22 gramy węglowodanów, w tym cukrów 21 gram, białka 0, soli 0,7 grama, z witamin mamy niacynę 17,5 mg, kwasu pantotenowego 4,95 mg, witaminy B6 1,75 mg, jak również witaminy B12 1,25 mikrograma. Tak więc, czy męska wersja będzie lepsza od tej żeńskiej? I tu chodzi mi tylko i wyłącznie o postać. No, niby to jest jedna postać, a dwie płcie, ale jednak, kurde, mamy dwie inne postacie. Energy Boost o smaku liczi i jaśminu. W zapachu, w smaku to naprawdę może być ciekawe.
Kurde, pachnie mi tu odświeżaczem do powietrza. Ja pierdzielę. Nawet mieliśmy jaśminowy odświeżacz powietrza. Pachniał jeden do jednego jak to. Daje się wyczuć też coś innego, ale głównie tutaj jedzie jaśminowym odświeżaczem powietrza. To nie jest tak, jak było przy tym Oshee w kolaboracji z Matą. Tutaj mamy już naprawdę taki potężnie podejrzany zapach, jeżeli chodzi o to. No ale no, te kwiatowe wszelkiego rodzaju smaki będą według mnie miały właśnie taki zapach, jakbyście rozpylili odświeżacz powietrza czy coś takiego kolorystycznie. Ja wiem, że nie widać biurka i tak dalej, ale jednak ja też chcę, żeby mnie było widać. Bo jednak widzielibyście, kurde, tylko mi o dotąd i nic więcej. Więc dlatego lepiej będzie, jak to podniosę, no i zobaczmy. Kurde, no naprawdę to jest jeden i ten sam kolor. Chociaż wydaje mi się, że czy tu jest bardziej taki czerwony. Ja bym to musiał, kurde, nalać tego do drugiej szklanki, ale nie mam drugiej szklanki, a niby mam kubki od Coca-Coli, które dostałem w Maku, jak ostatnio byłem. Kurde, kusi mnie burger Drwala, ten z chrzanem. Jeżeli mam być szczery. Kurde, jadłem tego ostrego, bo chciałem sobie przypomnieć, był perfekto, ale kurde, mnie bardziej ciekawi, ja żałuję, że nie wziąłem tego z chrzanem, wszyscy go chwalą. Ja kurde, taki introwertyk i pierdyknąłem sobie ostrego, oczywiście zakręcone frytki i tak dalej, ale jeżeli jeszcze pojadę do Radomia, chrzanowy drwal jest moim numerem 1, jeżeli chodzi o targety. A poczekajcie. A tutaj to już pół na pół liczi z jaśminem jest czuć. No to z puszki to bardziej czuć jak takim odświeżaczem powietrza. No dobra. Sprawdźmy, jak to smakuje. Jaśmin smakował dobrze, będę to powtarzał jeszcze wielokrotnie. Smakował bardzo dobrze przy macie. Czy tutaj będzie tak samo? CD Projekt, nie zawiedź doborem smaku.
Jedno jest pewne, nie ma tego kwaśnego posmaku, ale tutaj wchodzi już coś innego. Trochę się czuję, jakbyście do tego bubblegum przy wypieprzeniu tego smaku gumy balonowej dodali trochę odświeżacza powietrza o aromacie jaśminu, dali jeszcze aromat liczi, jakbyście wypieprzyli tę całą gorzkość i tak dalej, ale jednak troszeczkę coś zostawili. I znowu mamy jaśmin dominujący nad liczi. Tego się w sumie spodziewałem, bo jednak liczi nie jest takim dominującym owocem. A jaśmin przy okazji jagody, która lubi mega dominować, kurde, wypadał o wiele lepiej. Był intensywniejszy. No i ja się tutaj też tego spodziewałem, ale co najlepsze, nie ma tutaj tego kwaśnego posmaku, jak był przy tym bubblegum. Możliwe, że to tylko przy tym było. No, lepiej jednak, kurde, woda witaminowa mi smakowała, ale to prawdopodobnie przez to, że była tam większa intensywność smaku, była tam jeszcze ta jagoda, to może dlatego. I ten smak jest naprawdę lekki. O wiele lżejszy niż guma balonowa, o wiele lżejszy niż naprawdę duża część tych energoli od Oshee. Na przykład wiedźmińskie eliksiry były mega mocne, niektóre smaki były trochę kwaśne i tak dalej. Ja nadal mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jabłkowo kiwi, wiedźmiński eliksir i w ogóle drugą serię, między innymi mojito, które mogłem kupić, ale byłem idiotą i nie wziąłem portfela. No, możecie sobie wyobrazić moją frustrację. Tam mówiłem kiedyś przy okazji któregoś odcinka. Mega lekkie w smaku, dające takie vibe takiego odświeżacza powietrza. Ja bym jednak bubblegum wybierał ponad to. Moi drodzy, mamy tutaj, kurde, jaśminowo liczi Energy Booster, który spełnia swoje wymagania, bo gdyby był mocniejszy smak, znowu mam to, gdyby był mocniejszy w smaku, ale smaku liczi, jaśmin wystarczy. Tutaj idealnie jest wyważony ten smak jaśminu Gdyby był mocniejszy smak liczi, to by było o wiele lepsze, o wiele bardziej opłacalne do kupowania. Oczywiście każdy ma swoje gusta i wydaje mi się, że istnieją osoby, którym to będzie smakowało bardziej niż to. Ja mogę się w sumie też do tego przekonać, bo jak tak wziąłem ten drugi łyk, to o wiele lepiej mi to smakowało, więc dlatego mogę się do tego jeszcze przekonać. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Według mnie to by było na tyle. Bardzo fajna kolaboracja, bardzo fajna seria. Puchy są mega wykokszone w górę. Dalej. Tu mamy dwa naprawdę obiecujące smaki. Tutaj mamy za dużo kwaśnego posmaku ponad smakiem gumy balonowej. Tutaj to nie występuje, ale tutaj występuje za dużo jaśminu ponad liczi. To jest jeszcze ta seria do dopracowania. Jeżeli jakkolwiek można tu podkręcić smak tego liczi, wydaje mi się, żeby było lepiej, a tutaj zniwelować tak bardzo tą kwaśność, może dodając więcej smaku gumy balonowej. Jak mówię, to jest jeszcze do dopracowania. Na razie widzimy się następnym razem, nie wiem przy czym.